No, może fale są na, na Bałtyku. Kontenerowców pełno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem widzę. Może jeszcze tam więcej gdzieś. A tu takie podsumowanko. No nie, nie było za ciekawie, ale, ale zawsze przygoda. Także podsumowanie wyprawy. No. Kamper jednokołowy, enduro moje, puste. Tym razem na razie kasiorki aż trzymam, a tu, tu jest ciężki sprzęt. Samo to waży gdzieś z pięć kilogramów co najmniej. Także mocny sprzęt nam nie do zdarcia. Stary, ale jary. No to koło to już tam pokazywałem. Zęba, jeden bursztynek. Muszelka też niepowtarzalna. No, pięć kilogramów węgla. No albo trochę więcej. Nie no, pięć będzie. pięć. pięć do sześciu, ale dobra. No i to wszystko.